Tak, A I tworzy inne A I. Na koniec coś, co może zmienić wszystko. Nie chodzi tylko o A I, które rozpoznaje twarze czy podpowiada nam film na Netflixie. Mówimy o A G I, Artificial General Intelligence, czyli sztucznej inteligencji zdolnej do samodzielnego uczenia się, adaptowania i rozwiązywania problemów jak człowiek lub lepiej. Modele językowe, takie jak G P T, już teraz tworzą teksty, programują, piszą wiersze, a nawet pomagają w badaniach naukowych. Potrafi też tworzyć muzykę, obrazy, filmy, projektować produkty i prowadzić symulacje naukowe. Niektóre firmy używają A I do projektowania nowych materiałów, leków i nawet sztucznej inteligencji. Tak, A I tworzy inne A I. Technologie, o których kiedyś mogliśmy tylko marzyć, są dostępne, rozwijane i gotowe zmienić nasze życie. Ale z wielką mocą przychodzi też wielka odpowiedzialność.